Lenin był swego rodzaju ekstremistą, a w dodatku ukrywał się w szałasie. Potem go aresztowali i wsadzili do więzienia. Tam żywił się kałamarzami. Następnie Lenin i jego towarzysze mieszkali jakby za granicą w Szwajcarii, Londynie i Tuapse. Lenin nigdy nie pracował, ale lubił mieszkać ze szwedzką rodziną z trzema żonami i pokojówką. Wszystko było w porządku, ale wtedy car dokonał egzekucji jego młodszego brata. Wtedy Lenin zwrócił się o pomoc do Niemców, a ci dali bolszewikom $1 000 000 i wagon lodów. W tym wagonie bolszewicy uzbrojeni w mausery i karabiny maszynowe z Maksimem przybyli do Petersburga i przemianowali go na Leningrad. Lenin wystąpił na wozie pancernym i ogłosił rewolucję, mówiąc, że teraz wszystkim najbardziej uczciwym i ciężko pracującym ludziom zostaną odebrane mieszkania i zostaną oni albo zesłani, ewentualnie rozstrzelani. Ich mieszkania zaś będą przyznawane bydłu i rewolucyjnym marynarzom. Lenin zniszczył wielkie imperium rosyjskie na rozkaz Niemców. Następnie zmarł na syfilis i został pochowany w mauzoleum ze wszystkimi nieprawidłowościami. Wszyscy historycy z tego maksymalnie cringe'ują.